Kiedy wspólnicy przestają się porozumiewać, firma często staje w miejscu. Takie spory to nie tylko emocje, ale realne ryzyko dla biznesu. Najczęściej z różnych wizji prowadzenia spółki, braku zaufania albo niejasnego podziału obowiązków. Czasem wystarczy jedna źle sformułowana umowa, by konflikt się zaostrzył. Zanim sprawa trafi do sądu, warto spróbować mediacji. To szybszy i tańszy sposób, który często pozwala zachować spółkę i relacje między wspólnikami. Jeśli współpraca jest niemożliwa, prawo pozwala na wyłączenie wspólnika, który działa na szkodę spółki. To ostateczne rozwiązanie, ale czasem jedyne skuteczne. To najlepsze zabezpieczenie na przyszłość. Precyzyjne zasady głosowania, rozliczeń i rozstania wspólników potrafią zapobiec wielu konfliktom. Adwokat pomoże ocenić sytuację, przygotować strategię i zabezpieczyć Twoje interesy. Czasem to właśnie szybka reakcja decyduje o losie spółki. Więcej o tym, jak rozwiązać konflikt wspólników, znajdziesz na blogu kancelarii adwokatws.pl.